Cześć, witajcie, tu Ninjago Studios C F. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego tak długo mnie nie było. Otóż zastanawiałam się mocno nad tym, co dla Was przygotować. Przeszukałam chyba cały internet, całego LegoTuba i w końcu postanowiłam odpocząć. A tym odpoczynkiem było oglądanie starych filmów z kanału Maciek i Klocki. Wpadłam na taki film, Postój Karawan. Serdecznie Wam polecam oczywiście ten kanał i myślę, że już wszyscy go znają, ale kto jeszcze tam nie był, niech wpadnie. Macie go teraz w karcie. Kiedy obejrzałam ten film, narodził się we mnie jakiś pomysł. Właśnie, zbudowałam swojego mini-moca. Może nie tak, jak buduje Maciek i Klocki, ale zapraszam Was. Tematyką tej budowli jest stara knajpa. Jej ściany są nierówne i specjalnie lokal ucharakteryzowano na to, aby wyglądał jeszcze starzej. Gdzieniegdzie widać motywy ceglane, skalne, drewniane oraz roślinne. Knajpa jest tak stara, że już obrasta mchem oraz inną roślinnością. Zapuszczają się do niej tylko nieliczni. Zobaczcie, siedzą tu tylko dwie osoby, a oprócz nich jest tylko sprzedawca i kelner. Po ścianach chodzą pająki, a światła są tylko nieliczne. Prawdziwe światło zastępuje pochodnia i mała latarenka w rogu. Musi być tam ciemno, szaro i ponuro. W wewnętrznej części knajpy, gdy przyjrzymy się ścianie, widać, że jest to zbudowane na jakichś skałach. Obok knajpy rośnie także drzewo, ale nie wiem, czy ono dłużej przetrwa w tych strasznych warunkach. Na drugiej ścianie knajpy od zewnątrz także widać motyw skalny, roślinny oraz drewniany. Tutaj jest także mała szpara. Gdy przyjrzymy się tyłowi od zewnątrz, czeka nas groźny widok, a mianowicie szkielet wiszący na łańcuchach. Może sprzedawca coś ukrywa? Albo któryś z jego wspólników? A może szkielet był już tu wcześniej, zanim wybudowano knajpę i nie chciało im się tego usuwać? Ale na to pytanie musicie odpowiedzieć sobie sami, bo ja już się z wami żegnam i zapraszam was do poprzednich odcinków, które macie teraz w karcie oraz na kanał Maciek i Klocki, który macie w karcie po raz drugi. Cześć, do następnego filmiku!